Witamy Państwa serdecznie. Kolejne nasze spotkanie w Azylu dla Jeży. Dzisiaj bez jeża, przepraszamy, <laughs> ale mamy kilka ważnych informacji. Chcielibyśmy zaproponować Państwu rok z jeżem. Zaczynamy w kwietniu, dlatego że jest to miesiąc, w którym jeże wybudzają się ze snu zimowego i w tym czasie czyha na nie bardzo wiele niebezpieczeństw. Jeże wybudzają się często po sześciomiesięcznej hibernacji, są wycieńczone, odwodnione, niedożywione, straciły mnóstwo energii na wybudzenie się. Do pokarmu jakby jest bardzo, bardzo mało, tak? No, wprawdzie dni są już coraz cieplejsze, ale w nocy odnotowujemy temperatury minusowe. Jako że są to zwierzęta nocne, bardzo ciężko znaleźć im naturalne pożywienie. Często korzystają z kocich stołówek, o czym mówiliśmy. Bardzo chętnie podjadają kociakom chrupki czy mokrą karmę. Jest to bardzo ważna pomoc jakby nasza dla nich, dlatego że dzięki karmie dla kotów mogą szybciej odbudować swoje zapasy. W tym czasie, słuchajcie Państwo, jeże wychodzą w poszukiwaniu tego pożywienia i bardzo często takim pierwszym znakiem, że te jeże już się wybudziły, są ich niestety poprzejeżdżane ciałka na drogach. Te rzeczy widzimy, tak? Leżą jeże rozjechane gdzieś na poboczu drogi, czasami na środku drogi. Skąd te jeże na tych drogach? Asfalt jest ciepły, nagrzewa się w ciągu dnia w promieniach słońca. Bardzo często na poboczu leżą porozjeżdżane czy zwierzęta, czy pozabijane przez samochody owady. Więc jest to jakby taka naturalna, ciepła stołówka dla jeży. Stąd też bardzo często jeże żerują sobie na poboczu, przebiegając też niestety te drogi, wpadając pod rozpędzone samochody. Nie zawsze jest tak, że potrącony jeż nie żyje. Często jest tak, że kiedy zatrzymamy samochód i sprawdzimy, co jest z tym zwierzęciem, okazuje się, że zwierzątko żyje i można udzielić mu pomocy. Następnym problemem, z którym jeże spotykają się, bytując w naszym pobliżu, tak, w naszych ogrodach, jest problem Dla nich jest to problem, dla nas jest to fajne zajęcie, wiosenne porządki w przydomowych ogrodach, na terenach ogrodów działkowych. Słuchajcie, bardzo wiele jeży ginie w tym czasie, a my, jako użytkownicy tych ogrodów, w ogóle nie mamy o tym pojęcia. Często się zdarza tak, że jesteśmy sprawcami jakiegoś jeżowego nieszczęścia i tak naprawdę w ogóle się o tym nie dowiadujemy. O co chodzi? Słuchajcie, jeże hibernują w miejscach naturalnie jakby dla nas niefajnych, tak? Są to w ogrodach jakieś kąciki, w których składowaliśmy do tej pory gałęzie, suche trawy, suche liście zgrabione. Są to europalety, na których poustawiane było drewno na przykład do kominka, czy materiały budowlane. Kiedy zabieramy się na wiosnę do porządkowania tego terenu, może się okazać, że w tym miejscu bytował jeż. Często te gniazda są już puste, bo jeż już się przeniósł, tak? Obudził się, już sobie znalazł inną miejscówkę. Musimy być czujni, jeżeli coś takiego znajdziemy i coś, co wskazuje na to, że było to miejsce, w którym hibernował jeż, w którym bytował jeż, to musimy mieć taki sygnał i powiedzieć sobie: oj, hola, hola, uwaga, musimy być czujni, musimy zwracać uwagę na to, co robimy w ogrodzie, ponieważ mamy tutaj fajnego mieszkańca. Tutaj mamy taki przykład ogrodu przyjaznego jeżom. Pewnie, że zachęcam Państwa, żeby mieć takie ogrody. Wiemy, że to niezbyt fajnie wygląda, ale jest to jeden z wybiegów, które znajdują się w azylu. I proszę zwrócić uwagę, leżą tutaj suche gałęzie, suche trawy, suche liście. Jest to takie miejsce, które było przygotowane na zimę dla naszych podopiecznych, bo część jeży hibernowała na wybiegach. I tu jest takie typowe królestwo jeżowe, tak? Tutaj są właśnie gałęzie, liście, suche trawy. Nam to nie przeszkadza, jeże są zachwycone. Możemy przejść dalej, bo tych miejsc tutaj na wybiegach jest więcej. Tutaj mamy troszeczkę to miejsce zadaszone, żeby jakby nie naciekało wodą ani śniegiem. Nie było tego problemu, jeśli chodzi o śnieg. Tutaj jest kolejne miejsce. I mimo że jesteśmy zawsze bardzo dobrze przygotowani, tak, stwarzamy im jakieś warunki bezpiecznego zimowania, pomagamy w zgromadzeniu materiału, to jeże wykazują się na tyle swoją samodzielnością, inwencją, że budują swoje miejsca do spania, do hibernowania. I zapraszam, przejdziemy tutaj przez te nasze chaszcze. I tutaj w rogu wybiegu rosną dzikie trawy, które my tutaj nie kosimy, nie zgrabiamy. I wydawałoby się, że nic tutaj nie ma, oprócz świeżej trawy wyłaniającej się spośród suchych ździeł już. Więc proszę bardzo, podchodzimy bliżej i nagle widzimy, że coś tutaj jednak jest. Jest jakiś kokon, tak? Tutaj wyrastają już świeże trawy, ale ze zwiniętych, suchych traw jest zbudowane gniazdo. Tu jest otwór do tego gniazda. Komora jest bardzo głęboka, proszę zobaczyć, ile ręki mi się tam zmieściło. Wymoszczone. Tutaj bardzo proszę, można zajrzeć do środka, bo gniazdo jest już puste. I teraz proszę sobie wyobrazić, jeżeli w gnieździe spałby jeż, a my zabieramy się za swoje wiosenne porządki, swoje prace i nie daj Boże używamy podkaszarki, nie wykorzystując wcześniej naszych rąk do sprawdzenia, czy coś w tych suchościach nie żyje, to robimy straszną rzecz, ponieważ wjeżdżając pod kaszarką tutaj w to miejsce, skaszamy jeża, czy też inne zwierzę, które być może w takim miejscu znalazło schronienie. Także przystępując do prac w ogrodzie, zwracamy uwagę na to, czy w tym ogrodzie mamy też dzikich lokatorów, mieszkańców, którzy w miejscach, które nam się wydają niefajne, budują sobie fajne legowiska i fajne schronienia. A my popełniamy niestety co roku te same błędy, my jako ludzie, tak? Czyli robimy porządki, grabimy liście. Co robimy z liśćmi? Najczęściej rozpalamy sobie maciupeńkie ognisko, bo to przecież nikomu nie przeszkadza, tak? Nie przeszkadza. Czyli palimy liście, palimy gałązki, palimy jakieś tam śmieciuchy. Nie myślimy zupełnie o tym, że w tym miejscu może w ciągu dnia spać jeż, tak? Trafiają do nas jeże, słuchajcie, popalone, pouszkadzane. Jest to i przed nami wtedy bardzo ciężka praca, żeby takiego jeża doprowadzić, utrzymać przy życiu w ogóle. Chciałam pokazać zdjęcia naszej Iskierki, naszej rezydentki, która trafiła do nas w lutym w zeszłym roku. Trafiła w lutym, dlatego że w lutym zrobiło się już ciepło i wielu działkowców ruszyło do pracy w ogrodach już w lutym. Zaczęto wygrabiać liście, liście ułożone na stosiku i potem podpalone. Niestety Iskierka w tym stosiku z liści znalazła sobie schronienie i została podpalona, tak? Znaleziona, wyczuta jakby przez psa, dowieziona do gabinetu weterynaryjnego. Walczymy o Iskierkę w dalszym ciągu. Słuchajcie, znaleziona w lutym 2019, jest już kwiecień 2020, a my ciągle o nią walczymy. Rana po spaleniu ciała, gdzie ciało było spalone w 3/4 powierzchni, zabliźniła się już, ale to nie znaczy, że ten jeż jest zdrowy, tak? On jest nadal wymagający naszej interwencji, naszej uwagi.
zabiegów rehabilitacyjnych, cały czas jest na lekach, także jeszcze przed Iskierką i przed nami bardzo długa praca. Słuchajcie, powracając do tych ogrodów, kiedy już wygrabimy, wysprzątamy, zrobimy sobie pięknie i czyściutko, zostają nam jeszcze wysokie trawy, których też musimy się pozbyć i najczęściej używamy do tego celu podkaszarki. Podkaszarka jest to jedno z najbardziej śmiercionośnych narzędzi dla małych zwierząt bytujących w naszych ogrodach. Dla jeży bardzo niebezpieczne. Nie mamy jakby rozeznania, ile w wyniku używania podkaszarek ginie jaszczurek i innych małych zwierząt, które też bytują w naszych ogrodach. Akcja jest naprawdę, słuchajcie, już ogólnoświatowa, jeśli chodzi o używanie podkaszarek. Nie to, że chcemy zakazania używania tego sprzętu, ale żeby uświadomić ludziom, że z chwilą, kiedy włączamy to urządzenie, które czasami ma żyłkę na końcu, czasami ma ostre noże, żeby ludzie mieli taką świadomość, że używając tego narzędzia możemy przyczynić się do śmierci zwierzęcia i to do śmierci naprawdę w olbrzymich cierpieniach, w olbrzymim bólu, z olbrzymimi obrażeniami. Taką naszą podopieczną, która trafiła w wyniku obrażeń doznanych w wyniku użycia przez człowieka podkaszarki, jest właśnie podkoszona, tak? Która witała Państwa w zeszłym tygodniu. Nie mamy jej tutaj dzisiaj, można się zapoznać z jej historią, z jej obrażeniami, też bardzo długo dochodziła do siebie. Niestety jeży, które przeżywają spotkanie z podkaszarką, jest naprawdę niewiele, obrażenia są zazwyczaj rozległe, głębokie, zwierzęta tracą kończyny, są bardzo poranione. Następnym niebezpieczeństwem, które czyha na naszych podopiecznych w naszych ogrodach, są kompostowniki. Jest to, słuchajcie, świetne miejsce dla jeża, dlatego że jest to miejsce, w którym taka właściwie gotowa stołówka, tak? Jeż dostaje się do kompostownika, a tam już, prawda, czekają jak na talerzu dżdżownice, pędraki, więc jeż spokojnie może sobie tam zaspokoić swój głód. Często jest tak, że wchodzi do kompostownika, no i stwierdza, że już na przykład zastaje go poranek i mówi, nigdzie się już nie ruszam, mam tutaj jedzenia w bród, zostaję. A my przystępujemy do pracy, tak? Przekopujemy kompostownik, wybieramy z niego ziemię, no i znowu widły, łopata. No są to narzędzia niebezpieczne. Używając tego wszystkiego musimy też mieć świadomość, że po prostu gdzieś możemy komuś zrobić krzywdę, zupełnie nieświadomie. No i teraz co zrobić, kiedy tak się zdarzy, że znajdziemy zwierzę potrzebujące pomocy, tak? Kiedy zatrzymamy ten nasz rozpędzony samochód, bo widzieliśmy, że na poboczu leży potrącone zwierzątko.
Jeżeli przydarzy nam się gdzieś w ogrodzie znaleźć skaleczone, tak, uszkodzone zwierzę, albo po prostu jesteśmy świadkami tego, że takie zwierzę do nas poranione przyjdzie, bo często tak jest, że zwierzęta, potrzebując pomocy, pojawiają się nagle przed nami i proszą o pomoc.
Aby się dowiedzieć, jak fachowo udzielić pomocy takiemu potrzebującemu zwierzaczkowi, odsyłamy Was do odcinka, w którym mówiliśmy o pierwszej jeżowej pomocy.
I teraz taka uwaga, taka wskazówka. Słuchajcie, każda gmina jest zobowiązana do udzielenia pomocy zwierzęciu dzikiemu, wymagającemu takiego działania, tak? Czyli jakby dla nas teraz wiemy, że jak jesteśmy w sytuacji stresowej, to działamy podekscytowani, tak? Zapominamy o wielu rzeczach, nie wiemy, co zrobić, nie wiemy, do kogo dzwonić, więc teraz, wykorzystując może czas kwarantanny, w poniedziałek na przykład zadzwonić sobie do Wydziału Ochrony Środowiska, Urzędu Miasta czy Gminy, gdzie mieszkamy, z zapytaniem, w jaki sposób możemy udzielić pierwszej pomocy, do kogo się zwrócić, do jakich służb, czy dzwonić pod numer 112 alarmowy, czy dzwonić już do konkretnego gabinetu weterynaryjnego, który ma podpisany kontrakt, czy dzwonić do najbliższego ośrodka rehabilitacji zwierząt. Tych rozwiązań jest kilka, żeby już potem w sytuacji stresowej, wymagającej naszego intensywnego już działania, nie tracić czasu na poszukiwania. Fajnie mieć już taką wiedzę na ten moment. Fajnie wiedzieć, my mamy lekarza swojego pierwszego kontaktu i wiemy, do kogo mamy się zwrócić, więc fajnie by było, żeby była taka wiadomość, taka informacja, gdzie zwrócić się zwierzęciem wymagającej interwencji weterynaryjnej. Zapraszamy do pomagania.